Proszę o wprowadzenie pocztu sztandarowego. To jest uroczystość przemianowania Związku Walki Zbrojnej w Armię Krajową. Było to dokładnie 14 lutego 1942 roku, a więc 79 lat temu. Rozpoczniemy od hymnu narodowego. Głos podpułkownika doktora Janusza Kamockiego. Jest to jedyny żołnierz Armii Krajowej w naszym gronie i serdecznie go witamy.
Zbrojnej w Armię Krajową to nie było tylko przekształcenie. Związków walczących o wolną Polskę było wtedy dużo. Natomiast od tego momentu powstała armia. Przestaliśmy być członkami jednego z licznych związków niepodległościowych. Staliśmy się częścią Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej. I dlatego to jest tak ważny dzień. To jest nowa, zupełnie nowa jakość. Związków było dużo, ale powstanie armii spowodowało jedno, że wszystkie te organizacje niepodległościowe do pewnego stopnia zostały scalone w jedną organizację wielką dyscyplinarną.
Już nie było zupełnej swobody. Wszystkie organizacje musiały się liczyć z istnieniami sił zbrojnych Rzeczpospolitej. Jedna tylko organizacja nie podporządkowała się. Komuniści próbowali stworzyć własną armię. I kiedy po latach w końcu objęli władzę z łaski Rosji, ukazały się takie afisze. Powszechnie były wszędzie rozplakatowane. Olbrzym prowadzący Polskę w świat szczęśliwego socjalizmu i mały karzeł akowski u jego stóp próbujący mu w tym przeszkodzić. Czasy się zmieniły. W tej chwili okazało się, że ta wspaniała przyszłość, do której prowadził ten olbrzym, zawaliła się. Ale nie dziwię się ludziom, którzy z tym olbrzymiem prowadzącym do socjalizmu ogromnym człowiekiem połączyli swoją przyszłość, połączyli swoje kariery. Nie dziwię się im dziś, gdy przychodzi konieczność wybudowania pomnika Armii Krajowej, czyli pomnika tych właśnie karłów, jak oni przedstawiali, że nie mogą tego znieść. Przecież to jest przekreślenie ich całej przeszłości, to jest przekreślenie ich. No cóż, projekt wprowadzenia nas do szczęścia socjalistycznego przegrał. A natomiast walka o tradycję Armii Krajowej pozostała. I dalej my ją kontynuujemy. I dlatego prędzej czy później ten pomnik tutaj stanie. Pomnik, który jest potrzebny nie nam, nie żołnierzom Armii Krajowej. Nas jest już bardzo mało. Ostatni odchodzą masowo na tamten świat. No, dosłownie mojego oddziału w tej chwili czynnych jest dwóch żołnierzy z całego oddziału. Ale chodzi o następne pokolenie. Chodzi o młodzież. Chodzi o tych, którzy tutaj przyjdą. Miasto protestowało między innymi dlatego, że tutaj wchodzi dużo młodzieży, że młodzież będzie się bawić koło tego pomnika. Dosłownie padło powiedzenie na posiedzeniu Rady Miasta, że tutaj młodzi będą siadali przy tym pomniku i będą się całowali. Odpowiedziałem na to, że tak, my w AK też żeśmy się bawili, też żeśmy się całowali. Nie przeszkodziło nam to w walce. Ale chodzi o to, żeby młodzież, skoro my odejdziemy, kiedy ostatni z nas Odejdą i nie będą mogli przekazywać tradycji Armii Krajowej młodemu pokoleniu, to wówczas ten pomnik tą tradycję będzie przekazywał.
Dziękujemy panu doktorowi, żołnierzowi Armii Krajowej, panu Januszowi Kamockiemu. Prosiłbym o zabranie głosu teraz przewodniczącą Porozumienia Organizacji Kombatanckich i Niepodległościowych, a także prezes Stowarzyszenia WIN-u o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, dziękuję bardzo, że stawiliście się dzisiaj. Wprawdzie bardzo piękny dzień i ta 79. rocznica przemianowania Związku Walki Zbrojnej w Armię Krajową, w jedyną armię, która walczyła z okupantem na terenie Polski. Ale dlaczego tutaj się spotykamy? Przy tym kamieniu węgielnym. Ponieważ mija już 11 lat od dnia, kiedy uroczyście wmurowano ten kamień węgielny. Wewnątrz tego kamienia znajduje się ziemia ze wszystkich praktycznie miejsc, w których walczyli nasi rodacy, nasi żołnierze. I niestety kombatanci nie mogą się doczekać tego dnia. Cały czas wierzymy, że może zmieni się władza i wówczas ten pomnik tutaj powstanie, właśnie w tym miejscu, właśnie przy Wawelu. I w takim dużym obszarze, gdzie będziemy mogli się spotykać. Szkoda, że jest tak mało młodych tutaj. Czy to jest nasza wina, czy to jest nasz błąd, że nie przekazaliśmy tej sztafety pokoleń, że nie przekazaliśmy naszym wnukom, czy naszym dzieciom wcześniej tej pamięci. Dziękuję bardzo za waszą obecność i proszę także, żebyśmy pamiętali o kolejnym pomniku, który w tym roku będzie miał już 20 lat. Kamień węgielny czeka 20 lat. Także mamy tutaj w Krakowie takie dwa miejsca, o których powinniśmy pamiętać, o które powinniśmy walczyć. Jeszcze raz serdecznie dziękuję Państwu za to, że tutaj jesteście.
To jest tutaj kamień węgielny pomnika poświęconego żołnierzom Armii Krajowej i kamień węgielny na Placu Inwalidów poświęcony tym, którzy walczyli z komunizmem w latach 44-56. Cześć pamięci tym wszystkim, którzy oddali życie za to, żebyśmy mogli tutaj się spotykać. I cześć tym, którzy są jeszcze wśród nas. Dziękuję.
Dziękuję pani przewodniczącej i ja chciałem zabrać też głos, może o Armii Krajowej mówił już doktor Kamocki. Ja natomiast chciałbym zacząć od słów wiersza zatytułowanego Armia Krajowa, który napisał porucznik czasu wojny Armii Krajowej Zbigniew Kabata. Pisał ten wiersz w dalekiej Szkocji, potem mieszkał w Kanadzie. I jest to piękny wiersz, zacytuję tylko kilka wersetów, bo jest zimno, a każdy też może posłuchać tego wiersza, pieśni, choćby w internecie, na YouTubie. Armio Krajowa, byłaś dla nas radością i dumą, jak stal prężna, jak żywioł surowa. Nie rabaty, nie barwy mundurów, nie orderów wstęga purpurowa. Aż spłynęłaś krwią na barykadach, Armio Krajowa. Stoimy wokół, wszyscy tu wokół kamienia węgielnego, miał tu stanąć pomnik Armii Krajowej już dawno. Odpowiedzialny za ten stan rzeczy, bo tego pomnika od 10 lat nie został wybudowany, jest Majchrowski, prezydent miasta Krakowa, który przez szereg lat zwodził na różnych organizacjach patriotycznych, twierdził, że zaraz wybuduje, że w ciągu najbliższego roku, że to już teraz. Czekał, aż przyjdzie taka Rada Miasta Krakowa, która anuluje te uchwały zobowiązujące Majchrowskiego do budowy. No i dostał taką radę w 2019 roku i ona anulowała uchwały, które nakazywały budowę pomnika.
I stajemy przed pytaniem, czy ten pomnik jest taki ważny, czy w ogóle pomniki są ważne, bo jak mówią mityczni obywatele cytowani przez władze samorządowe, najlepiej zamiast pomnika posadzić jakieś drzewo gdzieś daleko na peryferiach. Najkrótsza odpowiedź brzmi: pomniki mają wielką rolę do spełnienia, bo przypominają historię narodu, wydarzenia, z których jesteśmy dumni, a pamięć o nich chcemy w spadku przekazać kolejnym pokoleniom. Pomniki od najdawniejszych czasów były jedną z najprostszych postaci upamiętnienia historycznego. Pobudzają do refleksji, nawet jeśli mijamy je codziennie. W tym pomniku chodzi o uczczenie pamięci bohaterskiej podziemnej Armii Krajowej, która walczyła z bezprzykładnym bohaterstwem z dwoma okupantami i toczyła bardzo krwawą i nierówną walkę o niepodległą Polskę. Naród mówi przez swoje pomniki. Niepostawienie tego pomnika tutaj oznacza tylko jedno, że władze samorządowe wstydzą się Armii Krajowej, wstydzą się jej bohaterstwa. A może nienawidzą, może można nawet tak powiedzieć, że nienawidzą tej pamięci o Armii Krajowej. A przypomnijmy, że do Polski w 1944 roku wkroczył sowiecki okupant i na bagnetach Armii Czerwonej zainstalowano komunistyczny rząd zdrajców na 45 lat. I ci zdrajcy wspólnie z Sowietami torturowali i mordowali żołnierzy AK, nazywając ich zaplutym karłem raki. Dziś ich potomkowie nie chcą dopuścić do postawienia tego pomnika, bo między innymi boją się chyba prawdy, bo chyba nie chcą, bo chyba chcą, żeby Polaków dalej oskarżano o kolaborowanie z Niemcami. Niestety lata komunizmu i trzeciej RP zrobiły swoje. Po 30 latach od PRL-u mentalność sowiecka ma się dobrze. W tej sprawie i wielu innych. Ostatni kombatanci z AK umierają, a pomnik jak nie stał, tak nie stoi. Nie stanął na stulecie odzyskania niepodległości, mimo że taką nadzieję mieli kombatanci. I tu zacytuję pułkownika Stanisława Szuro. Nie tak dawno zmarł w wieku 100 lat. Mówił tak: nie jesteśmy gorsi od psa, bo na tym bulwarze wiślanym stoi niedaleko stąd pomnik psa i z jego postawieniem nie było takich problemów. Postawienie pomnika walczącym o wolność jest problemem nie do przezwyciężenia. Tak się szanuje wolę tych, którzy nie szczędzili krwi w walkach dla odzyskania niepodległości.
To kolejne pokolenia powinny doprowadzić do postawienia pomnika. Jak my nie wyzwolimy Krakowa od Antypolaków, to pomnik AK zapewne nie powstanie. Prezes Okręgu Małopolska Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, 96-letni podpułkownik Ryszard Brodowski 13 stycznia tego 2021 roku wydał oświadczenie, którego fragment pozwolę sobie zacytować. Ja niżej podpisany, ostatni z żyjących członek Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Armii Krajowej Wstęga Pamięci w Krakowie pod Wawelem, mam obowiązek przypominać o chwale tych, którzy walczyli i tych, którzy im pomnik budowali, ale także o hańbie tych, którzy z nienawiści do Polski walczącej budowę udaremnili. Królewskie miasto Kraków powinno być ostoją polskości, bo tu jest Wawel, siedziba królów polskich, tu mamy piękne tradycje walki o niepodległość. Dlatego chciałbym, aby każdy z nas wziął na siebie ciężar organizowania manifestacji pod Urzędem Miasta Krakowa dotąd, dopóki nie rozpocznie się budowa pomnika. Jest to sprawa naszego honoru. Nie bądźmy bezobjawowymi patriotami. Musimy się zorganizować. Roześlijmy wici tak, jak to czynili nasi przodkowie. Każdy z Państwa może być organizatorem swojego środowiska i każdy z Państwa może się kontaktować choćby z Porozumieniem Organizacji Kombatanckich i Niepodległościowych czy Związkiem Konfederatów Polski Niepodległej. To samo dotyczy radnych miejskich z klubu Prawa i Sprawiedliwości. Bo proszę Państwa, ja powiadomiłem Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości o tej naszej manifestacji i miałem nadzieję, że ktoś się z nich zjawi. Konkretnie pisałem kilkakrotnie do radnego Adama Kality, ale nie raczył odpowiedzieć i nie raczył się zjawić, chyba że gdzieś tu się ukrywa, no ale go nie widać, czyli tak radni Prawa i Sprawiedliwości podchodzą do sprawy patriotyzmu. Jak w praktyce ten patriotyzm się objawia. A więc to jest nasza sprawa, budowa tego pomnika, bo jesteśmy kolejnym pokoleniem i my należymy do pierwszego, część z nas należy do tego pierwszego urodzonego zaraz po wojnie albo jeszcze w trakcie II wojny światowej.
Weźmy do domu tą sprawę jako nasze zadanie do wykonania. Jeżeli my tego nie wykonamy, to kto? Więc jest to otwarte pytanie, ale myślę, że każdy z nas zna odpowiedź. Jeżeli nie my, to możliwe, że przez długi okres czasu nie będzie nikogo, który by to podjął za nas. Dziękuję Państwu za uwagę. Proszę Państwa, pani Sława Bednarczyk poprosiła o głos, więc kilka minut zajmie pani.
Chyba że jest jeszcze ktoś inny. Nie wiem, bo to jak
Nie, bo pani Sława jest weteranem walk o niepodległą Polskę.
dodatkowo. Ja rozumiem. No.
Proszę Państwa, jestem bardzo wzruszona i chciałam powiedzieć Państwu, że Armia Krajowa dla mnie jest wielką armią. Wielką armią. Haller, generał, jest dla mnie najwspanialszym generałem. Ja zostałam adoptowana i wychowana przez państwa Widzińskich. Ich syn Mieczysław Widziński był w AK u księdza Lelito i proces archidiecezji krakowskiej. To właśnie on też tam był i siedział 13 lat we Wronkach i w drugim więzieniu w Rawiczu. Więc ja wychowałam się u tych państwa w patriotyzmie, ale chciałam powiedzieć, że chwała Armii Krajowej, chwała, dlatego że oni na Wołyniu bronili nas. Oni ile mogli, to po prostu odwet robili. Za to się ich nazywa mordercami. Nie, nas broniono. Dlatego proszę was, kochani, żebyście pamiętali, że są sieroty po Wołynie, po tych rzeziach okropnych, że są sieroty i my nie wołamy o to do rządu. Nam się nic nie należy. Myśmy stracili rodziców, miłość, myśmy stracili wszystko. Dlatego Armio Krajowa, chwała Tobie, chwała Tobie, że nas broniłaś ile mogłaś. Niech cześć pamięci bohaterom.
Cześć ich pamięci.
Cześć ich pamięci. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, jeszcze taką krótką informację, bo będziemy kończyć nasze zgromadzenie, bo jest bardzo zimno. O władzach miasta Krakowa i o tej radzie, gdzie większość stanowią Neolewica, komuniści, nie wiem kto, bolszewia zwykła, bo tak ich mogę tylko określić.
To się zdrada, nie rada.
Więc będą te bulwary, tu gdzie stoimy, gdzie na pomnik nie mogli dać nawet 1,5 miliona, to za kwotę 42 milionów złotych będą tu sadzić trawkę i dbać o te bulwary. O bulwary trzeba dbać, to prawda, ale 42 miliony na trawę, a na pomnik bohaterów, bo my musimy przekazywać te nasze tradycje kolejnym pokoleniom. Mówić o bohaterstwie, ten pomnik będzie o tym mówił. I tego nie wolno zrobić. Nie wolno, bo Rada Miasta, bo Majchrowski stwierdził, że ten projekt tego pomnika jest agresywny. A przecież pamiętam w 2013 roku, jak była to wielka uroczystość i podpisywano akt erekcyjny, to Majchrowski się podpisywał. Tu byli rektorzy wyższych uczelni, było wielu prominentne osoby, wielu ich. Podpisywali się pod tym aktem erekcyjnym i przyrzekali, że pomnik będzie wybudowany. No i co? I nic. No, te elity, które mamy, to żywią się kłamstwem i na kłamstwie, widzę, wzrastają. Nie potrafią nic innego zrobić, tylko kłamać, więc są to, dobrze się mówi, łże elity i do takich elit należy większość Rady Miasta Krakowa, no i sam prezydent daje przykład tego, że jest prominentnym przykładem łże elit.
Taki normalny komunista.
Natomiast do Państwa mam taką prośbę, żeby wziąć sobie do serca to, że może nas nie jest wielu, ale jeżeli każdy z nas zacznie organizować wokół siebie grupy swoich znajomych, to my mamy szansę wywalczyć prędzej czy później ten pomnik. Bo on powinien stanąć, bo on będzie mówił o wiele więcej o tym, co inni chcą ukryć. Przecież za granicą cały czas mówią o kolaborowaniu, o Holokauście i przypisują to między innymi również Armii Krajowej. No i ta neobolszewia, dlatego nie chcę, bo ten pomnik by mówił o bohaterstwie i o tym, jak broniono przed Niemcami Żydów, żeby nie zginęli. Za to ludzie ponosili śmierć, za to ginęli. A teraz nas się opluwa. No, jest to nie do przyjęcia. Ponieważ jest bardzo zimno, czas, żeby kończyć, to poprosiłbym o jeszcze, będziemy mieć okazję wysłuchać i włączyć się w śpiew hymn Armii Krajowej. Ja prosiłbym o ten.
Czapeczki ściągamy z głów wszyscy patrzymy.